Banda, ale będzie ich czterech. Zapraszam Agatkę Bolek, która nam zaśpiewa. Chodź, Agatko. Zapraszam Amelię Miszczyszyn, która będzie grała na gitarze basowej. Można je przywitać brawami, Agata, chodź na odwagę. Kaju Król, Kaja Król, zapraszam cię. I Wojciecha Muzyka. I jeszcze Bartosz Gnutek. E, tak, zapraszam, Bartuś. W ogóle Wojtek Muzyk, chodźcie dziewczynki, chodźcie, już tutaj się ustawcie. Wojtek idzie z drugiej strony. E, w ogóle sobie pomyślałam, że Wojtek Muzyk jest skazany na muzykę. <laughs> Piękne nazwisko. Ustawcie się e, tak, żeby było wam odpowiednio dobrze. No i czekamy na ten skandal. Jesteśmy gotowi.
Co się dzieje? Skąd ten krzyk? Aż w całym niebie wre. Księżyc mdleje, gwiazdy bryk, że ktoś go zdradzić chce. Zrobiła cały skandal dwuosobowa banda. Co się dzieje? Skąd ten krzyk? Bo księżyc nagle znikł. Podstępem go zabrali, do worka wpakowali. Co się dzieje? Co się dzieje? Skąd ten krzyk? Bo księżyc nagle znikł. Co się dzieje? Skąd ten krzyk? By księżyc nagle znikł. Co się dzieje? Skąd ten krzyk? By księżyc nagle znikł. Się dzieje? Skąd ten krzyk? Był księżyc nagle znikł.